No, przypadek chciał, że dzisiaj w Polsce jest y, szefowa komisji Ursula von der Leyen. Y, także w tym gronie są osoby, które pomagały mi w pracy na rzecz odblokowania pieniędzy dla Polski. Wiele na to wskazywało, że obecność szefowej komisji w sobotę, właśnie dzisiaj w Polsce, będzie wiązała się z odblokowaniem y, pieniędzy y, przez PiS i że Polska wreszcie doczeka tych y, miliardów już nie na papierze, ale y, y, w konkretnej gotówce. Mówimy o tych y, y, no, ponad siedmiuset miliardach, które do Polski miały trafić w ramach Funduszu Odbudowy. Mówiłem o tym już dziesiątki razy, ale dzisiaj mamy powody do szczególnie no, takiego dramatycznego, smutnego nastroju, bo zmarnowano kolejny czas. Te pieniądze w większości państw europejskich już pracują. W Polsce mamy jedną z najwyższych inflacji. Drożyzna staje się trudna do zniesienia. Sytuacja na wschodniej granicy, za naszą wschodnią granicą, pokazuje, w, jak, w jakim obszarze ryzyka jesteśmy, jak bardzo potrzebne nam są pieniądze i jak bardzo potrzebna nam jest pełna integracja z Europą. I ten dzień dzisiaj będzie dniem symbolicznym, że zmarnowano kolejną okazję, kolejny taki moment, kiedy można było sprawę domknąć. Dodatkowo też no, w ostatnich dniach dowiedzieliśmy się, że województwo kujawsko-pomorskie także może stracić te pieniądze europejskie z tytułu kar, które Polska płaci ze względu na fatalne, błędne decyzje rządu, rządu PiSu, które nałożyła Komisja Europejska. I te pieniądze akurat odpłyną stąd, z Kujawsko-Pomorskiego, chyba że zostaną wypłacone, ale z budżetu państwa, tak jak obiecał minister finansów, czyli z pieniędzy polskich podatników. To, co Europa mogła spokojnie tutaj zapłacić, będą płacili polscy podatnicy, którzy, a to jest ostatnia rzecz, jaka dzisiaj potrzebna jest Polakom, to żeby przez głupie decyzje czy brak decyzji PiSu yy, yy, drenowano kieszenie yy, Polek i Polaków w sytuacji, kiedy tych pieniędzy wszędzie coraz bardziej, coraz dramatyczniej yy, brakuje.